Nie ma wątpliwości, Hardwaves. Jesteśmy najszybszymi racersami.
Nie ma nikogo, kto mógłby z nami.
Co to było? X-Racer jest niepokonany. Wygrywa w dzień, w nocy, zimą i latem. Wygrywa nawet gdy jest czarno-biały, a w czasie jazdy rozdaje autografy.
Cześć, Player One, co ty tu robi?
Cii. Właśnie odkryłem sekret X-Racera. Spójrzcie! No tak, gdybym ja miał taką super ciężarówkę jak ta, też bym wygrywał wszystkie wyścigi. Tak!
Bez swojej małej ciężarówki X-Racer jest tylko ślimakiem na hulajnodze.
Cześć! Mówicie o mnie? Nie, y, mówiliśmy o zupełnie innym X-Racerze. <laughs> Co za zbieg okoliczności. <laughs> Przypominacie mi czasy, kiedy byłem taki jak wy.
Taki jak my?
Ha! Kierowcy z duchem zwycięzcy. To definiuje racera. Chcecie zobaczyć mój turbotrak od środka? Tak! Technologia turbotraka analizuje mój samochód, aby zawsze miał pełną moc.
Analiza zakończona. Brakuje kilku małych detali.
Jakie wspaniałe!
Jakie wspaniałe!
A to tylko początek. Aktywuj protokół Ultra X Racer. Chcę takie cztery koła! Ha, ty i reszta kierowców też. Będziecie pierwsi, którzy zobaczą, do czego jest zdolny turbotrak. A teraz! Co za wejście, X-Racer! Od teraz możecie mnie nazywać Ultra X-Racer.
Co za jazda! Ultra X-Racer!
To jeszcze nie jest jazda. Ultra Turbo Power! Super X Speed!
Wow!
Triple X Power! Twój samochód jest najbardziej super, mega, ultra, podwójnie fantastyczny na świecie! Pożyczysz nam Turbotraka, abyśmy mogli zmienić nasze auta w ultra? Przykro mi, ale Turbotrak jest dla was jeszcze zbyt niebezpieczny. Poza tym nie umiecie go obsługiwać. A teraz w drogę!
No cóż, Ultra X-Racer miał rację.
Mam tylko nadzieję, że ktoś szybko przyjedzie nam pomóc. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!